Jeżeli skończyłeś pięćdziesiąt lat, to plan, który zaprezentuję teraz, jest specjalnie dla Ciebie. A jeżeli skończyłeś więcej lat albo mniej lat, to też możesz skorzystać z tego planu. Cześć, witajcie. Grzesiek, Trenuj dla Zdrowia. Zapraszam Was na trening pięćdziesięciolatka. Dlaczego pięćdziesięciolatka? A dlatego, że ja mam pięćdziesiąt lat. Skłamałem, pięćdziesiąt cztery. A właściwie rocznikowo już w tej chwili to pięćdziesiąt pięć lat, czyli dużo lat i y, taki trening wymyśliłem i taki trening Wam zaprezentuję y, właśnie teraz. Za chwilę Wam zaprezentuję taki trening. Ale zanim do tego y, jeszcze dojdziemy, to chciałem przypomnieć, że część pierwsza tego treningu już się pojawiła. Zaprezentowałem Wam trening B. Dlaczego B? No dlatego, że akurat zacząłem tak jakby nagrywać filmy z tym treningiem od treningu B. W związku z tym trening B już był nagrany. Co tam ja jeszcze chciałem powiedzieć? A trening C będzie za chwilę zaprezentowany teraz. Potem w następnym filmie trening D i trening A. Może jeszcze tylko przypomnę, że trenuję co drugi dzień, czyli poniedziałek, środa, piątek, niedziela, wtorek, czwartek, sobota i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jestem zmęczony, jeżeli gorzej się, się czuję, to ten jeden dzień przerwy zamieniam w dwa dni przerwy i znowu trenuję co drugi dzień. Zaczynamy w takim razie prezentację treningu C. Trening C składa się z czterech ćwiczeń. Pierwsze z nich to martwy ciąg. Tutaj na filmie akurat nie jest ciężar docelowy. Moim ciężarem roboczym docelowym było tutaj w tym przypadku sto czterdzieści kilo, ale go nie nagrałem. Potem Monia mi powiedziała, ej, w ogóle nagraj chociaż jakieś fejkowe martwe ciągi, tak dla ilustracji, więc ja po treningu tutaj dograłem takie lekkie martwe ciągi, ale w rzeczywistości y, trenowałem y, ciężarem stu czterdziestokilowym y, i zrobiłem y, takich serii trzy po pięć powtórzeń. Martwy ciąg, chyba nie muszę mówić o tym ćwiczeniu zbyt wiele. Jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć więcej o tym ćwiczeniu, to oczywiście niech napisze w komentarzu, to, to ja jeszcze tam trochę powyjaśniam. Nie wiem, może nagram po prostu jeszcze dodatkowy film, chociaż tych filmów o martwym ciągu jest parę na tym kanale. Ćwiczenie drugie to Zer G Squat. Zer G Squat, czyli połączenie Zerchera z gobletem. Sam wymyśliłem to ćwiczenie, za co zostałem bardzo mocno zhejtowany, no bo przecież jak tak można wymyślać sobie ćwiczenia. No, przypomnę może, że człowiek, który wymyślił crossfit, wrzucił wszystkie ćwiczenia, jakie znał, do jednego wora, nazwał to crossfit i zarabia na tym gruby hajs. No i nikt nie ma z tym problemu. A ja połączyłem to Zercher z goblet i no, pojawił się mały problem. No ale to jest nie mój problem, tylko problem tych ludzi, co mają z tym problem. Dobra. Zercher, genialne, zwłaszcza Zer G, genialne ćwiczenie globalne, które pracuje z całym ciałem i ten kettle dołożony jeszcze do tego zerchera powoduje, że jeszcze bardziej ciężar chce przechylić mnie do przodu i ja się temu przeciwstawiam, więc mój korpus bardzo, bardzo ciężką pracę musi wykonywać. I uwaga, przez to, że martwy ciąg jest ciężkim ćwiczeniem, to zerchera nie, nie wykonuję tutaj bardzo ciężko, robię tutaj lżejsze przysiady. W tym przypadku ciężar docelowy, ciężar roboczy to osiemdziesiąt jeden kilo i też tutaj trzy serie po pięć powtórzeń wykonałem, <clears throat> co mnie już naprawdę bardzo, bardzo mocno przeorało, dlatego potem przeszedłem już do ćwiczenia lżejszego, które wcale nie jest aż takie lekkie, no ale bez obciążenia nie było aż tak ciężko, czyli do podciągania na drążku. Tutaj podciąganie na drążku, kto mnie zna, to wie, że głównie preferuję podchwyt, ponieważ podchwyt zdecydowanie jest najlepszą formą podciągania, najbardziej uniwersalną, działającą praktycznie globalnie na całe ciało. No dobra, na górną część ciała, dolna to aż tak mocno nie pracuje. No w każdym razie podchwyt jest najlepszy, co nie oznacza, że nie ćwiczę nachwytem, jak najbardziej dla urozmaicenia też stosuję nachwyt. No i bardzo często też chwyt tak zwany młotkowy, czyli ten neutralny. Natomiast podchwyt czy chwyt neutralny to są dla mnie najlepsze chwyty, oprócz tego, że e, trenuję tutaj bardzo dobrze całe plecy, to jeszcze biceps, barki. No dobra, nie chcę się roz, tutaj rozkminiać za bardzo, rozwlekać, jeżeli chodzi o podciąganie. Takich w każdym razie podciągnięć w tym akurat w tej sesji wykonałem trzy serie po dziewięć powtórzeń tylko. Nie, nie trenuję na razie za ciężko, ponieważ tak naprawdę dopiero zaczynam. Na duże ciężary przyjdzie czas. O tym zresztą mam nadzieję, że jak nie zapomnę, to jeszcze wspomnę, dlaczego tak. Podciąganie to jest trzecie, przedostatnie ćwiczenie, a następnie przeszedłem do ćwiczenia czwartego, czyli uginania sztangi na biceps. W tym przypadku na modlitewniku ciężar trzydzieści dwa i pół kilo, dziesięć powtórzeń i wykonałem dosłownie tylko trzy serie i wystarczy. Na biceps moim zdaniem więcej nie trzeba, zwłaszcza że wykonywałem podciąganie podchwytem, które też działa na biceps, w związku z tym ja sobie liczę, że tak, tak naprawdę to wykonałem sześć serii na tą małą partię mięśniową, taką tak zwaną ozdobną, i myślę, że więcej tutaj nie trzeba. I ponieważ były tutaj zwłaszcza pierwsze dwa ćwiczenia bardzo ciężkie, to cały trening składa się tylko z czterech ćwiczeń i trening C zakończyłem właśnie uginając na biceps. Może jeszcze tylko dodam, że akurat na tej siłowni, to jest Zdrofit Fort Wola w Warszawie, Wykonuję to ćwiczenie na modlitewniku, natomiast na innej siłowni, na którą chodzę częściej, nie używam modlitewnika, tylko tak zwaną blachę, wiecie, taką, którą Arnold kiedyś ćwiczył, co się wiesza na szyi i się ugina. Tutaj akurat lubię ten modlitewnik, bo ma taką bardzo, bardzo mięciutką poduszeczkę. Natomiast jednak częściej z blachą trenuję, a to dlatego, że rzadziej bywam na siłowni tutaj na Forcie Wola, z tego względu, że jest to siłownia świetna, genialna, świetnie wyposażona, ale ma jeden mankament. Przychodzi na nią miliard osób. Gdyby był konkurs w ogóle na największą frekwencję na, na siłowniach na całym świecie, to myślę, że siłownia Zdrofit Fort Wola w poniedziałek o osiemnastej zwyciężyłaby ze wszystkimi i zmiażdżyłaby po prostu wszystkich, bo miliard osób to jest dość dużo. No dobra, dosyć żartów. Jeszcze tylko przypomnę, że moja progresja jest tak zwana, progresja w tym treningu jest czterotygodniowa, czyli co tydzień dokładam troszeczkę ciężaru albo powtórzeń. To zależy od ćwiczenia, na przykład w martwym ciągu dokładam ciężaru, a przy podciąganiu dokładam powtórzeń. I tak robię przez cztery tygodnie, a następnie schodzę z ciężarem. Chcę po prostu dać ciału odpocząć, ponieważ trening pięćdziesięciolatka polega na tym, że pięćdziesięciolatek oprócz tego, że powinien właściwie trenować tak samo jak dwudziestolatek, te ćwiczenia niczym się nie różnią, to mimo wszystko powinien postawić dość mocno na regenerację. Niestety, ale w wieku pięćdziesięciu czterech, pięćdziesięciu pięciu lat na przykład człowiek już nie regeneruje się tak szybko, jak choćby w wieku nawet czterdziestu pięciu lat. Ja pamiętam, jak miałem czterdzieści pięć lat, to właściwie nie było żadnych problemów. Teraz niestety, ale ta regeneracja musi być troszeczkę dłuższa, trzeba no, mądrzej rozplanować sobie troszeczkę ten trening, tak żeby to ciało po prostu mogło się zregenerować i żebyśmy czerpali w stu procentach albo przynajmniej w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jakieś profity z tego treningu. No dobra, to był trening C. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich pięćdziesięciolatków, czterdziesto, trzydziesto, dwudziestolatków, a nawet dziesięciolatków również pozdrawiam. Dzięki wielkie. Kłaniam się nisko. Zapraszam na kolejny film, który już niebawem pojawi się na naszym kanale. Film z treningiem dla pięćdziesięciolatka, treningiem numer D, bo D nam został i A nam został, czyli jeszcze dwa filmy. I jeszcze tylko powiem, że jak pojawi się już ostatni film, to ja wtedy cały ten trening spróbuję jakoś tak podsumować i podam Wam ten trening na tacy.